Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll.
Siema, tutaj kolejny odcinek na moim kanale. Przepraszam, że nie było długo odcinka na po prostu na moim kanale. I bardzo bardzo to przepraszam. I chciałbym wam jeszcze podziękować za yy, naprawdę setkę widzów. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest nawet <clears throat> dużo. Więc bardzo wam za to dziękuję. I dobra, i dzisiaj pogramy sobie na jakim serwerze? Myślałem, myślałem, myślałem. No bo te cztery odpadają. Te też. Zostaje tylko Survival i Skywars. Może pójdźmy na Survival. Więc to jest mój domek. To jest moja zbroja i tak dalej. i tak dalej. Dobra, chciałem serdecznie pozdrowić P L Teama kropka P L, yy, P L Killera, Dogel trzysta sześćdziesiąt, Dogel trzysta sześćdziesiąt i P L Mika. Dobra. Koniec z tymi pozdrowieniami. Idziemy szukać nowego terenu, terenu na domek. Zrobiłem taką małą pułapkę. Może nie jest aż taka dobra, na przykład jak ktoś by miał dwa czy tam trzy serdu-, dwa serduszka, no to by tam zginął po prostu. Ale jak ma całe serduszko, to po prostu tego kaktusa zniszczy, no. Więc to jest takie słabe. Domek jest zakryty, więc nikt nie widzi. Tutaj jest nasza kopalnia. Yy, jeśli słyszeliście głos, zostałem S M S a, dobra, pomijmy to. Tu jest nasza kopalnia. Tam jest zakryta, yy, zakryta dirtem, ponieważ tam jest spawner, którego nie da się zniszczyć. I to mnie po prostu kompletnie rozwaliło. To jest spawner chyba zcheatowany. Nie wiem, czy teraz wskoczę. Ja pieprzę, będę pół godziny skakał. No, nareszcie. Dobra. Miecz mam niezniszczalny. Dlaczego ja mam polski? Dobra, kit. Niezniszczalność jeden, ostrość pięć, zmrosta nogów jeden i odrzut dwa. Łuk zabija na hita, moc pięć i, i diaksowy kill off. Wydajność pięć, nie chwaląc się. Mam jeszcze skrzynię siedem diaksów, parę tam koksów, trzy spawnera, dobra. Dostała dwa spawnery dostałem. Jednego wykopałem.
Jednego chyba administracja każdemu dała, trzy koksy też dała i dwa diaksy też dała. Pewno kojarzy się ten serwer z reklamy, <clears throat> z reklamy. Jeśli tak, to wpadajcie na niego. Naprawdę jest fajny serwer. Aż osiem serwerów się mieści. Naprawdę jest Creative, tam Skywarsy, For Funy. Zresztą wbijcie, to zobaczycie. Dobra. O, jak pięknie, no wy... Jak ja jestem, jak ja nagrywam odcinek, to zawsze znajdę jakąś chatkę, coś dobrego. A jak gram sam, to dupa. A, bo dobra, co ja się będę złudny robił. Szkoda, że krzesiwa nie. Nic tu nie ma. Jest bardzo podejrzane. Ale chata piękna jest, piękna. Naprawdę. Drewno, minerał. O, po prostu, o Boże. O Boże, co tutaj jest? No normalnie. No koksy to ja wezmę z chęcią. No tego też wezmę. No, no po prostu cudo. Noż ta chatka, no no. Enchanting nawet. Boże. Enchant ziomuś ma nawet. No może nie taki ziomuś. Boję się tego, tego gościa. Naprawdę ja się go boję. To może być jakiś diaksowy, ale no. No, no nie trzeba, trzeba być głupim, nie? Żeby po prostu robić domek w takim miejscu, już na widoku. Boże! A po co to? No to już tylko nie wpadł, bo się boję. No. Minerały to było piękne. Jedzenie też było piękne. Mam sobie z tego.
Różne. Spalony poziom sobie wezmę. O, neterowy dom, liście też z chęcią. No, pajęczynki. Niepotrzebne gówna jakieś są. Dobra. Węgiel się przyda. Jasnopyłu nie chcę. Jasnopył mi się nie przyda. Różne. A w piecach. No nie róbcie, bo jeszcze coś było ciekawszego. A to jeszcze nie koniec naszej tej chatki do przeszukania. My tą chatkę jeszcze, wiecie co zrobimy? Spalimy! Spalimy tą chatkę. Ale emocje. Dobra, rozwalamy. I czy ziomek ma krzesiwo? Oto jest pytanie. Ziom, masz, masz krzesiwo? Kurde, ty sandale jeden. Masz krzesiwo. No, no, no. Ciekawe. No przecież ja mam obsydian, mogę mu wziąć. No mu zabrałem. A się piernicz. Piernicz się to. Ty już tutaj nie żyjesz. Trudno się mówi. Nie ma, nie ma, już nie ma. To się zjara. No to też się zjara. Szybko wyłaź mi stąd. Tak. I tak. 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 O Boże, jak ja teraz wyjdę!
Przecież tu mam T N T. Ale jestem mózgiem. Czy myślicie o tym samym co ja? No dobra, muszę się szybko sprężać. Dobra, szybko, szybko. Dobra, więc to by było na koniec tego odcinka, więc łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie, jeśli odcinek wam się podobał. Dzięki, cześć!